Hej, tu Weronika. Dzisiaj będzie film edukacyjny i zaraz Wam powiem dlaczego. Jak zapewne wiecie, AliExpress jakiś czas temu szturmem wdarł się do Polski, zabijając przy tym wszystkich pośredników, którzy pośredniczyli w sprzedawaniu chińskich produktów z Taobao za granicę, znaczy poza Chiny, bo Taobao wysyła tylko do Chin. Oczywiście serwis Alibaby zrobił ogromną furorę w Polsce. Ludzie zaczęli kupować wszystko, bo jest tanio i w ogóle. No i już tak na marginesie powstało takie mylne przekonanie, że w Chinach wszystko jest tanie. Ale okej. Ja dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć, co i dlaczego na AliExpress nie jest warte żadnych Waszych pieniędzy, nie jest warte ani grosza i dlaczego nie warto tego kupować, nie należy tego kupować, lepiej tego nie kupować. Ja jakiś czas temu zobaczyłam na YouTubie, zdałam sobie sprawę z tego, że masa blogerek, vlogerek kosmetycznych robi testy, testy chińskich kosmetyków z AliExpress. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, jak to jest w Chinach produkowane. Większość kosmetyków, które ja widziałam, które były testowane przez tam osoby na YouTubie czy gdzieś na blogach, to były kosmetyki tak zwane no name, czyli bez żadnej marki, bez niczego. To było po prostu marki kosmetyk z AliExpress. Dlaczego nie warto takich rzeczy kupować? Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, w jakich warunkach to może być produkowane. A jeżeli nie, to warto założyć, że to jest produkowane przez jakiegoś pana Wanga w garażu. Nie wiadomo, z czego to jest zrobione, bo skład prawdopodobnie nie jest prawdziwy. Nie wiadomo, co to jest za marka, kto to wyprodukował, gdzie to zostało wyprodukowane i co to tak właściwie jest. W samych Chinach królują kosmetyki japońskie i koreańskie. Oczywiście rynki japońskie i koreańskie to są jedne z najbardziej renomowanych kosmetycznych rynków w Azji. Tam są marki renomowane, które sprzedają od lat, które mają wszystko przetestowane, sprawdzone i możecie być pewni, że nic się Wam od tego nie stanie, a jeżeli coś się stanie, to wiadomo od razu do kogo możecie się udać po zwrot pieniędzy i po zwrot kosztów leczenia. Jeżeli kupicie coś na AliExpress, coś no name, na czym nie będzie w ogóle nawet nazwy marki, albo będzie taka nazwa, że po wpisaniu w Google nic nie wyskoczy, to nie wiecie, do kogo się zgłosić. Możecie się zgłosić do sprzedawcy, a on Wam odda pieniądz za produkt. A nie bardzo będziecie wiedzieli, co na przykład wywołało reakcję alergiczną na Waszej twarzy po nałożeniu tych kosmetyków z AliExpress. Jakby coś, to sami Chińczycy Wam powiedzą, żebyście nie kupowali tych kosmetyków, bo większość klasy średniej w Chinach kupuje kosmetyki nie z AliExpress, nie chińskie. Właśnie kosmetyki koreańskie i japońskie są tutaj najpopularniejsze. Chińczycy latają do Korei, żeby się zaopatrzyć w te kosmetyki. Sama znam przypadek, w którym dziewczynie poparzyło twarz, bo użyła jakichś tam chińskich kosmetyków no name. Także no lepiej tego nie kupować, lepiej tego nie dotykać, nie wiadomo co to jest, co, z czego to jest zrobione, kto to zrobił. Nie, lepiej nie. Nie macie żadnej gwarancji, że to nie było mieszane w betoniarce gdzieś w piwnicy, tak jak już powiedziałam. Zatem czego jeszcze nie warto kupować? Na pewno nie warto kupować czegokolwiek, co ma styczność z jedzeniem. Żadnych blach, nurków do parzenia herbaty, czegokolwiek. Nie. Chcecie to jeść? To co nie wiecie, co to w ogóle jest, gdzie to zostało zrobione, jak to zostało zrobione. Ja nie chcę.
Czegoś, co, nie wiem, dajecie dzieciom, zabawek, też raczej nie polecam. No wszystkiego, co ma taki dość bliski kontakt z naszym ciałem, tak, czyli no i z jedzeniem, tam takie rzeczy. I ten film kieruję też do blogerek, vlogerek kosmetycznych, które testują te wszystkie produkty no name, a widziałam masę tych filmów. Naprawdę chcecie być odpowiedzialne za to, że, nie wiem, ktoś to sobie kupi potem z waszego polecenia i coś mu się stanie? Bo ja nie chcę, dlatego nagrywam ten film. Oczywiście nie próbuję wam powiedzieć, że wszystkie kosmetyki z Chin są złe. Wszystkie, większość, zdecydowana większość kosmetyków no name, tanich kosmetyków no name, które można zakupić w internecie z Chin, to syf. Są oczywiście chińskie marki, które są dobre, renomowane. Jedną z nich nawet chińska pierwsza dama rozdaje, rozdaje innym pierwszym damom podczas wizyt międzynarodowych. Są to takie marki jak Unifang, Meifubao czy Herborist. Ja znam te trzy. One mają swoje stoiska w centrach handlowych i te marki naprawdę spoko można kupować, one są renomowane. Macie pewność, kto to wyprodukował i że to jest wszystko przetestowane i wam się nic od tego nie stanie. I to chyba by było tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że chociaż trochę wyciągniecie z tego filmu. Proszę. Wiem, że na dole zaraz się pojawi cała zgraja obrońców AliExpress. O, ja używałam kosmetyku i on był spoko i zamówię go jeszcze raz. Nie masz żadnej gwarancji, że ten kosmetyk, który zamówisz jeszcze raz w takim samym opakowaniu, będzie tym samym w środku. I jasne, kupujcie, jeżeli macie taką potrzebę, jeżeli koniecznie chcecie kupować te kosmetyki, jasne, kupujcie. Ale ja przynajmniej mam czyste sumienie. Ja wam powiedziałam, ja was poinformowałam i jeżeli przynajmniej jedna osoba się zorientuje i przestanie to kupować, to to jest mój sukces. Dzięki, że byliście tutaj dzisiaj ze mną. Jeżeli chcecie więcej mnie, to subskrybujcie mój kanał, wpadnijcie na Facebooka, na fanpage'a albo na grupę. Tam gdzieś Instagram jest też na dole, wszędzie są linki. Dziękuję, że byliście tutaj dzisiaj ze mną. Pa, pa!